W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam nasz typowy dzień produkcji programu. Zobaczycie, kto za co odpowiada i jakie zadania ma nasza ekipa na planie. Wyglądam jakoś jak człowiek?
Wyglądasz.
Cracovia Training Center Łączna. Zapraszam Was na backstage Betclic Football Battle. Chodźcie. Na miejsce przyjeżdżamy kilka godzin przed uczestnikami i klientem. Jest dużo roboty, więc kluczowe jest ogarnięcie zadań tak, żeby każdy wiedział, co ma robić. Wejście tak, żeby można było tutaj wejść bezpośrednio i żeby tu można było wyjść. To jest priorytet. Dwa namioty tu stają, potem dopiero są dalsze działania związane z zadaniem. To musi się wydarzyć w ciągu najbliższych czterdziestu minut, także wy jesteście już wolni, możecie działać, priorytet na ten. Dawid, ty priorytet łączność. Wszyscy mają mieć słuchawki, łącznie z Karolem. I wy panowie, cała reszta, kamery na stół i budujemy sety. Budujemy sety, wszystkie sety budujemy z dwadzieścia osiem sto pięć. A na ten moment wasza dwójka robi wizję i stoły.
Ja z nim.
Wy we dwójkę i, i prąd ciągniecie i ten, a wy robicie kamerówkę, układacie kamerówkę.
Mamy bębeny?
Tylko najpierw te stoły, ej! Jesteśmy tutaj już od godziny, stoi reżyserka, stoi scenografia, więc jesteśmy praktycznie gotowi do nagrań, ale wy zobaczcie sobie, co działo się przed przyjazdem tutaj, jaką mi cudowną niespodziankę moi kochani zrobili.
Moi drodzy, Sylwek miał wczoraj urodziny.
Tak jest, ale nikt mu nie składał życzeń.
A my zapomnieliśmy, znaczy nie no, pamiętaliśmy. W ogóle on miał...
Pamiętaliśmy. No, ale sytuacja jest taka, że mu nie składaliśmy życzeń, żeby myślał, że zapomnieliśmy o nim. A dzisiaj po prostu będziemy mu dawać taki skromny prezencik od nas. Dobra, chuj, starczy, kurwa.
Panowie, kurwa mać! Po chuj te standy i te lampy tu stoją.
Co?
Ktoś ci dał listę?
No. Brakuje mikrofonu trochę, nie? Ale ogólnie to jest git.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam! A kto? Sylwek! Dziękuję bardzo. Ja jestem takim k***em dla was od rana. <laughs> Jak miło, dziękuję.
Myślałem, że czterdzieści lat piszę.
Dziękuję, jesteście cudowni. O, ej, pojebało was, w drogę jest. Ej, dziękuję, jesteście, chodźcie, przyjdziecie, jesteście cudowni, kocham was bardzo wszystkich.
Pod kamerę, pod kamerę.
Pod kamerę, pod kamerę.
Miniaturka, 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 miniaturka.
Jesteście cudowni, a tymczasem do roboty. Nie nagrywaj tego. Montażysto drogi, masz to wszystko wyciąć teraz, dobra. Spróbuj to k***a wrzucić. Mam pachwinę chyba. Ale mnie boli. Zanim zaczniemy zdjęcia, przygotowujemy kamery, sprzęt dźwiękowy, dobieramy odpowiednie obiektywy i ustalamy działania. Szczepan, ty jesteś tu szeroko? Robisz puszę? Fifi, ty bardzo detale, bardzo detale. A Dawid, ty w średnim planie.
Średnie to będą kurwa moje przebitki.
Też, na pewno. Spora część ekipy na planach to często operatorzy. To ci goście, co wiecie, tylko trzymają kamerę. Ale czasem wiecie, też pobiegają, kucną, nawet włączą nagrywanie, no. Taka to ekipa. Zaczynamy sobie od przebitek, bo mamy chwilę opóźnienia pana prowadzącego, więc możemy sobie w międzyczasie grać przebitki.
Karol, Karol, nagrywaj, Karol, Karol, nagrywaj, ma. Nagrywaj, szybko, szybko, szybko. Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze jest?
Dobrze, Sylwek.
Czasem trzeba pokazać młodym, jak się robi. Często na programach używamy kranu. To takie duże metalowe coś, na końcu czego jest kamera. Ujęcia z kranu wyglądają tak dobrze, że przez chwilę można pomyśleć, że to profesjonalna produkcja. Kran chcę, żeby mi pracował stąd głównie i ona sobie ewentualnie pracuje tylko przód, tył sobie ten kran pracuje. Zajebiste. Tak chcę.
Przekręcić coś? Wariacie?
Direct to też budowa i projektowanie scenografii, a chłopaki to ekipa, która potrafi zrealizować nawet najbardziej porąbany projekt. A dzień dobry! Jak ja za wami tęskniłem! Macie jaką kroplóweczkę? <laughs>
Sylwek, żadnej kroplówki.
Proszę jedną.
Żebyś nawet nie pomyślał o kroplówce.
Jedną kroplówkę. Inside joke, moi drodzy. Ta ekipa medyczna ratowała mnie kilka razy na programie Twoje pięć minut.
Bo tu się dzieją takie rzeczy, że to musi być ograne, nie? Reportaż z tego musi po prostu.
A, no i jeszcze dźwiękowiec. W tym wypadku mój wybór padł na brata Kuby Jurka. Maciuś biega styczką, podpina mikroporty i nasłuchuje przez cały program, czy wszystko dobrze brzmi. Jak nawet on mówi, że jest gotowy, to możemy zacząć nagrywanie. Dobra, na pozycję kurwamy to! Czekam na waszą gotowość.
Jestem gotowy.
Kamery.
Kamery.
Dźwięk.
Dźwięk zapis!
Lećmy z tym, bawmy się, kur... bawmy się!
To jest Betclic Football Battle, Damian Bombol, startujemy.
Jak to kontentowo? Git jest, nie? Coś potrzebujesz, żeby on tam powiedział więcej?
Nie, jest spoko.
On mówił o tych zasadach? Że jedna dobitka i tak dalej? Bo niech o tym powie.
Pytanie, czy to będzie potrzebne.
A właśnie, dobra, jak będzie...
Jak nie będzie potrzebne, to wywalone.
Tak, tak. Na planie jest też montażysta. Pilnuje, żebyśmy nie zapomnieli żadnego ujęcia, które później na montażu okaże się mega ważne.
Tyle do skręcenia kostki, nie?
Ostry, oszczędź go! Oszczędź go! Panowie, budujemy scenę. Teraz budujemy sobie trzecią konkurencję. To tak naprawdę pod kątem nagrań i pod kątem całej logistyki jest najtrudniejsza konkurencja, bo jest to tor przeszkód, mówię cicho, bo oni tam stoją, więc trochę roboty przy tym będzie, ale damy sobie radę, będzie git. Tak, statyw gra szeroko. Chodźcie tu proszę. Dobra, Pawcio, ty grasz mi z góry. Kacper, ty jesteś na wąsko na uczestnika tego. Dawidek, ty jesteś na tego uczestnika na wąsko.
Na prawego?
Na prawego. I gracie ich na wprost raczej. Nie na krzyż, na wprost ich grajcie. Grajcie ich na wprost.
Prawy.
Tak. Yy, Szczepan.
Dajcie mi to stać w może.
Jestem kodowałem.
Kodowane, chłopie.
Kodowane.
Moja szkoła.
To są action, którymi nagrywamy w bazie na co dzień, więc jeżeli piłka je pochłonie, no to przykro mi. Marta nie będzie miała czym nagrywać. No i to są mega konstrukcje dwudziestego pierwszego wieku. Direct by ekipa.
Próbujemy nagrać przebitkę, w której się wpierdamy w wiadro.
To... Ale to wiatr nie będzie w ruchu, nie?
Będzie w ruchu. On jedzie rowerem i wiadro jest w ruchu.
Ale to ja mam wlecieć w... Ra...
Masz wlecieć w wiadro, to jest easy job, dasz radę.
Na razie jeszcze nie pakować tego.
Robimy teraz mega kino, czyli wlatujemy dronem do wiadra. Mikołaj się stresuje, że mu się nie uda. Jak mu się nie uda za trzecim razem, biorę drona ja i ja to robię.
Jak widzę trzydzieści osób, że na mnie patrzy, to trochę się stresuję.
Nikt nie patrzy, tu nikogo nie ma.
No, no ja widzę w dronie teraz, nie?
Dobra, trzy, dwa, jeden, dawaj! Ten biedny się chyba męczy na tym. Dobra, dawaj do mnie tym dronem. Dawaj do mnie, dobra, wracaj! Ląduj.
Nie no, daj mi o, ostatni raz!
No daj, daj, daj. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, Mikołaj, nie mam czasu.
Ostatni raz! No nie wiem, czy ty dasz radę to zrobić. Dobra, ląduję.
Dobrze to się nagrywa. Czekaj, bo musimy zmienić droniarza, bo ten jest z urzędu pracy. Miki, jak to się ściska? A dobra.
No, kolejny z urzędu pracy.
Stary musi jak zawsze na, za fajerą siadać. A czuję stres.
Pa, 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 pa. Pa, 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 co robi, pa, co robi?
Aj, nie wleciał!
Nie jest łatwe, to nie jest łatwe.
To jest Betclic Football Battle. Czas na konkurencję numer trzy.
Bo ja bym zrobił teraz tak, teraz moglibyśmy zrobić... Czekaj, czy jest obiad?
Jest.
Jest już.
Idziemy jeść obiad.
No i...
Są i nasze kierowniczki produkcji. One zawsze wiedzą, która jest godzina, ile mamy już obsługi, ile nas to kosztuje i co na obiad. Jest i on, prezes, topowy influencer, realizator, no najważniejsza postać na planach Directu. To jest typowy plan, który zrobiliśmy dla klienta kompleksowo, czyli Betclic do nas przyszedł, powiedział: ej, słuchajcie, chcemy mieć program, mamy na to taki pomysł, tutaj macie scenariusz i zróbcie nam do tego. Y, <clears throat> przyszedł do nas, mamy na to jakiś tam pomysł.
No właśnie,
No też czego się śmiejecie, no przecież muszę poprawić się, pojechałem.
No popraw się, scenariusz robiliśmy my przecież.
No właśnie, a, a czego ty się śmiejesz? Dalej stąd. Chłopaki mieli na to, dobra, już, już, już możesz kapnąć, już nic nie powiem, bo Paweł zaraz dostanie w pier... To jest typowy projekt, który realizujemy dla klienta całkowicie kompleksowo, czyli panowie z Betclica przyszli do nas, powiedzieli, że chcą zrobić program, że, <laughs> że chcą zrobić program, że chcą zrobić, że mają pomysł jakiś na program, dali nam treatment, dali nam e, takie informacje, no ale dobra, jebać was, to nie nagrywam, nie robię tego, nie robię tego kanału, będziecie dalej kurwa nagrywać Mortalcio Plusa. To jest typowy plan, który robimy dla klienta kompleksowo i robimy... Yy, a klient przyjechał dzisiaj na plan, zobacz,
Ja nagrywam dźwięk.
to jest brat Kuby Jurka, jest atencyjny, bo mu zazdrości, że brat jest bardziej...
On jest moim bratem, bo ja jestem starszy.
Koniec! Całe nasze show wygrałeś, pokazałeś charakter.
No nie! Nie powiedzieliście, o co gramy!
Brawo panowie, zajebista robota. Słuchajcie, w opisie macie link do filmu, możecie sobie go obejrzeć, ocenić, napisać jakiś miły komentarz. Dziękuję bardzo, Direct by Ekipa. Pa! Koniec zdjęć, brawo!